Nowa Nana na dwudziestopięciolecie w końcu w moich rękach. Oczywiście z tą paczką były też przygody, bo o ile zauważyliście, jakiś czas temu była ta premiera, a dopiero ja mam tą mangę w swoich rękach. Ale to dlatego, że zamówiłam z innego kompletnie źródła. Na początku, jak zostało to ogłoszone, że będzie właśnie nowe wydanie, postawiłam na Amazon. No i Amazon zrobił mnie trochę w ciula, bo wiecie, premiera była, oni nie wysyłają tej paczki, nie żadnej informacji, że jest jakaś obsuwa, więc musiałam się z nimi skontaktować i dowiedziałam się, że oni mi tą paczkę to może wyślą w styczniu, bo taka jest obsuwa, no dajcie spokój. Więc sobie zamówiłam to po prostu z innego miejsca i okazuje się, że nie ma żadnej obsuwy i można wysłać, więc otwieramy. Dajcie też znać, czy mieliście już takie przygody z Amazonem, czy tylko ja mam takie szczęście w nieszczęściu. Za to wydanie odpowiada Viz. Okładka wygląda w ten sposób i to na pewno przyciąga wzrok, jeżeli chodzi o plecki. Mamy tutaj to w ten sposób. Te barwione brzegi są trochę dla mnie wyblakłe, jednak po grafikach poglądowych myślałam, że ten kolor będzie mocniejszy, intensywniejszy. Dla osób, które po Nanę jeszcze nie sięgły, historia fantastyczna i bardzo ją polecam, naprawdę dojrzała historia. Jak ją oglądałam mając lat siedemnaście, to zupełnie inaczej widziałam tą historię niż teraz, gdzie mam tych lat troszeczkę więcej i dalej ją uwielbiam, a nawet w tym momencie widzę po prostu w niej rzeczy, które wtedy mi po prostu omykały. I teraz tak, zarzuty jakie mam do tego wydania, będzie w ogóle całkowicie osobny film, jeżeli chodzi o porównanie. Po pierwsze, słuchajcie, to jest dwudziestopięciolecie, a nie mieliśmy tutaj żadnej propozycji, jeżeli chodzi o twardą oprawę. Ja sobie zdaję sprawę, że rynek polski wygląda trochę inaczej niż rynek zagraniczny i tam po prostu idą w tego typu oprawy, ale zobaczcie, ja się boję, że to mi się zaraz złamie. Czy to powinna być edycja na dwudziestopięciolecie? Dużo do złamania nie brakuje, więc tu nie jestem usatysfakcjonowana, że nie było wyboru. Kasiorę to kosztuje prawie stówę, a my mamy o wiele taniej i oprawę twardą. No to jest bardzo duży zarzut, więc jak odzyskam pierwszy tom polskiego wydania, bo teraz mam w pożyczeniu, zrobię Wam na pewno porównanie. Spróbuję też zdobyć dla Was miękką oprawę, żeby po prostu porównać miękką do miękkiej, aby to miało sens niż do twardej, bo tutaj mogą być po prostu nierówne te rzeczy. No ale co wiecie na pewno, no tutaj jest taki papier kremowy. Od razu Wam mogę powiedzieć, że różnica jest w papierze. W zapachu ta manga w ogóle tak specyficznie pachnie, a inny format, który wcześniej był dostępny na rynku właśnie zagranicznym, to były te małe, standardowe tomiszcza. Dajcie mi znać, czy mamy tutaj fanów Nany i czy Wy byście się skusili na takie wydanie. Jak zwykle miłego dnia Wam życzę. Cześć!